Graficznie jesteśmy w stanie sprawdzić, znaczy zobaczyć, jakie fale są najbardziej aktywne w danym momencie. Ja zacznę od omawiania fal beta, ponieważ są to fale, które są najbardziej aktywne podczas czuwania, zbierania informacji, świadomego, logicznego myślenia. I tak fale beta, wyróżniamy fale żółte, które są najbardziej, które odpowiadają za koncentrację. Fale pomarańczowe, widzimy je tutaj od tych żółtych troszeczkę bardziej na prawo. I te fale, które tutaj mamy jako pomarańczowe, są to tak zwane świadome bety. Jest to umysł nazywający, krytykujący, ale one są również aktywne podczas czuwania i aktywności poznawczej. I fale beta, które tutaj są kolorem takim bardziej czerwonym, i one są w tych częstotliwościach tutaj właśnie pokazane. Fale czerwone są to powyżej 20 Hz i są to stany irytacji, stresu, ale także odzwierciedlają napięcie mięśniowe. Więc to są fale, które teraz na przykład z Państwem rozmawiając, praktycznie rzecz biorąc, prawdopodobnie mój mózg teraz produkuje ich najwięcej, tak? Bo jestem aktywna, jestem skoncentrowana, prawdopodobnie również z racji tego, że występuję przed jakimiś osobami, jest jakieś napięcie mięśniowe, więc one są tutaj aktywne. Fale zielone to są fale alfa. I fale alfa, one są odpowiedzialne za podświadomość. One są najbardziej aktywne w momencie, kiedy jesteśmy w stanie relaksu. Tutaj one są aktywne, kiedy mamy takie pozytywne myślenie, ale również mają funkcję, odzwierciedlają funkcje sensoryczne, motoryczne, pamięciowe. Im bardziej osoba jest pobudzona, tym tych fal alfa produkuje mniej. Na niebiesko oznaczone, ten jasny taki niebieski, to są fale teta i to są tak zwane fale snu na jawie. To jest taki moment, kiedy my wchodzimy w taki stan relaksu i one są również aktywne, kiedy myślimy obrazami, czyli mamy jakieś wizje, ale również mówimy o falach teta, że one odpowiadają za naszą kreatywność, połączenie z emocjami, intuicją, stanem relaksu, ale również one są dosyć aktywne, kiedy mamy brak ustosunkowania się emocjonalnego I jak gdyby jesteśmy bardziej w fazie obserwatora niż osoby, która ocenia to, co widzi. No, czyli to jest po prostu taki obserwator. Natomiast tutaj najbardziej na lewą stronę na wykresie widzimy fale fioletowe, są to fale delta i fale te to są fale głębokiej podświadomości. De facto mówi się, że są to fale anestezji i w trakcie, kiedy nasz mózg jest w tych częstotliwościach, to również następuje regeneracja mózgu. Tutaj nie jest zaangażowana świadomość, natomiast mówi się, że prawdopodobnie gdzieś już na tym poziomie następuje podejmowanie decyzji i tutaj ulokowana być może jest również pamięć biograficzna, intuicja, dostęp do zakopanych wspomnień w pamięci i te rzeczy, które są, nazwijmy to głęboko w podświadomości, prawdopodobnie siedzą tutaj w tych falach delta. No i jeszcze nie omówiłam na różowo takich fal, które mamy zupełnie po prawej stronie. I to są fale gamma i one są związane z uczeniem, z pamięcią, przetworzeniem informacji. I mówi się o tym, że są związane z naszym jakby spostrzeganiem, z uczeniem się nowego materiału, wiążą się również z fazą snu REM, z rozwijaniem funkcji poznawczych, wyobrażeniami, jeżeli chodzi o ruch, o percepcję sensoryczną lub o pamięć. Z tym, że fale te, one w części pokrywają się z częstotliwością prądu i bywa tak, że de facto one są najmniej jakby badane przez naukowców.